Cztery uchwały zostały przyjęte podczas siódmej sesji Rady Powiatu Kozienickiego, która odbyła się w środę 27 marca. Zanim jednak odbyły się poszczególne głosowania, radni wysłuchali szczegółowych informacji na temat funkcjonowania placówki socjalizacyjnej Panda oraz Domu Pomocy Społecznej w Kozienicach. Ponadto komendanci policji i straży przedstawili informacje na temat realizacji zadań przez komendy powiatowe w 2018 roku. Mowa była m.in. o liczbie przestępstw, wypadków czy pożarów, a także o inwestycjach w sprzęt i w ludzi. Następnie radni przeszli do uchwał, a dyskusję wywołała tylko pierwsza z nich, dotycząca przyjęcia tekstu jednolitego statutu powiatu. Tu wątpliwości miał Stanisław Orzechowski, a dotyczyły poruszanej już kwestii sposobu składania przez radnych interpelacji. Temat ten jest przedmiotem dyskusji w wielu samorządach. Jak ustalono, ta uchwała ma posłużyć przede wszystkim uporządkowaniu zapisów, a temat interpelacji pozostanie otwarty. Za uchwałą głosowało 12 radnych, przeciw było 3 osoby, a 2 wstrzymały się od głosu. Następnie radni głosowali nad powierzeniem powiatowi garwolińskiemu zadania publicznego w zakresie zarządzania drogami powiatowymi. Ta uchwała potrzebna jest do przygotowania dokumentacji związanej ze złożeniem wniosku o dofinansowanie budowy mostu na Wiśle pomiędzy Antoniówką Świerżowską a Świerżami Górnymi. W tej kwestii radni byli jednogłośni. Ostatnie dwie uchwały dotyczyły zmian w tegorocznym budżecie oraz wieloletniej prognozie finansowej. Największe zmiany dotyczyły subwencji oświatowej, która jest mniejsza o około 160 tysięcy złotych oraz przeznaczenia 100 tysięcy złotych na projekt drogi Magnuszew-Moniochy. Ponadto w wieloletniej prognozie finansowej wprowadzone zostało zadanie związane z budową mostu. Tu także radni byli w pełni zgodni. W trakcie sesji nie mogło zabraknąć dyskusji o szpitalu. Impulsem do niej był m.in. tekst dyrektora Jarosława Pawlika, który ukazał się w jednym z kozienickich czasopism. Dyrektor przedstawił w nim inne spojrzenie na sytuację placówki. Radni mówili, że próbuje zrzucić na nich winę i po fakcie stara się znaleźć środki, których dotąd nie udało się wygospodarować. Poruszono także temat konkursu na nowego dyrektora szpitala. Do tej pory wpłynęło dwie oferty, a sam konkurs powinien zostać wkrótce rozstrzygnięty. Mowa była również o zarządzaniu placówką pod nieobecność dwojga obecnych dyrektorów. Jak poinformował starosta, w tej sprawie odbyły się już odpowiednie spotkania. Chwilę potem przewodniczący zakończył obrady.